Cześć! Witam Was w moim kolejnym filmiku. W dzisiejszym filmiku będziemy testować, a w zasadzie Wam pokażę lokówkę firmy Philips. To jest lokówka, która sama nam wciąga nasze pasmo włosów, zakręca i mamy już potem lok. Powiem Wam, że byłam mega, mega ciekawa, jak ta lokówka działa, bo widziałam dużo reklam i w internecie, i w telewizji i bardzo mnie to ciekawiło, choć jak już oglądaliście moje wcześniejsze filmiki, mówiłam, że ja jestem zwolenniczką prostych włosów, nie lubię włosów kręconych, po prostu mam wrażenie, że mi te włosy nie pasują, ale to taka moja opinia. Lokówkę kupiłam, ponieważ starsza córka bardzo lubi kręcone włosy, dlatego kupiłam do naszej kolekcji sprzętów, bo ta kolekcja, którą posiadam, różnych sprzętów do włosów, nie jest tylko moja, bo jest nas dwie, dwie duże dziewczyny, które często używają takich rzeczy. Mała jest jeszcze za mała, ale pewnie niebawem do nas dołączy i będzie też ich używała, jeśli jeszcze przetrwają. Ja już tej lokówki raz używałam, bo nie mogłam się doczekać, żeby spróbować, jak to działa. I powiem Wam szczerze, że nie było to proste, to pasmo włosów włożyć sobie w tą lokówkę. Używałam ją już naprawdę kilka miesięcy temu, a więc dziś to dla mnie, y, bym powiedziała, że będzie taki również test, bo y, już nie <laughs> pamiętam, jak to się wszystko odbywało, ale z tego co pamiętam, dosyć szybko mi się te włosy zakręciły. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Mam nadzieję, że fajnie mi się te włoski skręcą. Mamy niedzielę, chciałabym wyglądać ładnie. Zobaczymy. Zapraszam do oglądania. Przeniosłam się teraz przed lustro, będzie mi tu dużo wygodniej, żeby te włosy sobie wkładać pasmo po paśmie w tą lokówkę, bo tak bez lusterka to, to, to ciężko. I powiem Wam tak, co mogę powiedzieć o tej lokówce. Lokówka ma dosyć krótki kabel, co jest dla mnie minusem. E, mamy oczywiście kabelek obrotowy, co jest na plus. E, jeśli chodzi o design tej lokówki, wygląda bardzo ładnie, bardzo elegancko, naprawdę plusik. I mamy tu co? Mamy włącznik, mamy ustawienie temperatury sto siedemdziesiąt stopni, sto dziewięćdziesiąt i dwieście dziesięć. I mamy jeszcze trzy czasy, które możemy sobie ustawić, ile czasu nam się ma ten loczek robić. osiem sekund, dziesięć sekund, dwanaście sekund. E, mamy wciąganie prawo-lewo e, i tym przyciskiem, z tego co pamiętam, tu na samej górze wciągamy sobie już ten włosek. A więc włączamy, żeby nam się nagrzała. Już nam się nagrzewa. Czekamy.
Ja mam włosy świeżo umyte. Szczerze to sobie nie wzięłam z żadnej szczypki. Pójdę po szczypkę do włosów. Przyniosłam już sobie szczypeczkę. Podepnę sobie te włosy. Dzięki czemu będę mogła jakoś łatwiej to wszystko sobie tu ogarnąć. O. I powiem Wam, że y, lokówka już jest nagrzana, a więc bardzo, bardzo szybko. Nie wiem, na jaką temperaturę ustawić, powiem szczerze. Nie pamiętam, y, na jakiej temperaturze robiłam poprzednio, ale ustawię sobie na tą najsłabszą, na osiem sekund i działamy. Biorę sobie pasmo włosów i nie wiem, gdzie je wsadzę. <laughs> Tak, tak je wsadzę. I już. Włosy mi się kręcą. A czemu to mi nie zapikało? Po ośmiu sekundach powinno mi zapikać. Ale zobaczcie, lok wygląda w ten sposób. No śliczny jest. Naprawdę loczek jest piękny. Teraz zobaczymy z większym pasmem. Czy mi się uda tu wsadzić? Powiem szczerze, że tu jest dosyć ciasnawo, jeśli chodzi o wsadzenie tego pasma. Tak nie widzę za bardzo. <laughs> To nie jest proste tu wsadzić te włosy. I wciągnęło. Kolejny lok zakręcony. Czemu to nie pika? Nie wiem, o co chodzi. Widzicie, ja jestem taki leniuch. I ja te włosy... Yy, słyszeliście to piknięcie? Jeśli włosy źle włożymy i one się nam zaplączą, to ona nas o tym informuje, nie pociągnie nas za włosy, co jest dużym plusem, bo powiem szczerze, że jak pierwszy raz wkładałam włosy <laughs> w tą lokówkę, to czułam mocną obawę. Widzicie, bo ciężko jest to pasmo włosów włożyć na jedną stronę tej lokówki. O.
Słyszycie? Liczy te osiem sekund. I już wyciągamy. Włosy zakręcone. Jak widzimy, ta fala jest dosyć luźna, bo, bo była gruba. Grube pasmo włosów włożyłam. Voilà. Tak wygląda kręcenie w tej lokóweczce. Powiem Wam, że jest to naprawdę dosyć szybkie. Jeśli dojdziemy do wprawy przy wkładaniu tych pasemek w tą lokówkę, bo zobaczcie, musimy włożyć to pasemko włosów między y, tą obudowę a tą y, spiralę. Ale tylko i wyłącznie na jedną stronę. Nie możemy, żeby te włosy nam się rozeszły po obu stronach, bo wtedy lokówka nam się wyłączy. Tak jak Wam mówiłam, ona ma zabezpieczenie przed tym, żeby nam się te włoski nie wciągnęły. Fajna, nie poparzymy się. To jest ogromny plus, nie ma możliwości poparzenia się. Obudowa jest na tyle gruba i duża, że w ogóle nie mamy dostępu do tej spirali. Ale mega ciężka sprawa, jeśli chodzi o włożenie tych włosów między tą rurkę a obudowę. Już mam wszystkie i zobaczcie. Tak wygląda pierwsza warstwa włosów pokręcona. Nie wiem, czy wszystkie złapałam. Mam nadzieję, że tak. Widać? O. Pierwsza warstwa. Lecimy z kolejną. I tak jak Wam powiedziałam, ja jestem totalny leniuch, jeśli chodzi o włosy. Uwielbiam mieć piękne włosy, ale po prostu jestem leniuchem i ja te pasma biorę mega, mega grube. Zresztą wydaje mi się, że jak są grubsze, to też ładniej ta fryzura później będzie wyglądała. No tak mi się wydaje. Położyłam sobie w tym momencie tą lokówkę na kolanach i powiem Wam, że nic mnie nie parzy. Plusik. Fajnie, naprawdę fajnie. Nie jestem zwolenniczką kręcenia takiego włosów. Ja jeśli już kręcę włosy, to zazwyczaj to robię e, papilotami.
Ale powiem Wam, że jeśli chodzi o tą lokówkę, to na pewno jest dla mnie, jeśli już chodzi o lokówki, numerem jeden wśród lokówek. Robi się to dużo szybciej, grubymi pasmami. I jak widzicie, używałam ją raz z trzy cztery miesiące temu. I zobaczcie, jak szybko doszłam do wprawy, żeby te pasma sobie wsuwać. Bałam się, że to nie będzie takie proste po takim czasie, a jednak naprawdę dosyć szybko do, dochodzi się do wprawy i, i te loczki się nam tu kręcą elegancko. Jak widzicie, za każdym razem wkładam w pasmo sobie między obudowę a lokówkę. Zakręcam, żeby mi te włoski, wciskam sobie przycisk wciągania, to jest ten przycisk na samej górze, trzymam go cały czas do momentu, aż pika i on sobie odmierza te osiem sekund. Jak tak zapika, tak pik, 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 to znaczy, że włosy mamy już pofalowane, wyciągamy, nic nas nie ciągnie, naprawdę. Jeśli chodzi o to, to nie ma w ogóle problemu. Jest w stu procentach bezpieczna. Jeśli źle włożymy pasmo włosów, tak jak mówiłam Wam wcześniej, ona nam się wyłączy, ona nam tych włosów nie pociągnie, nie wyrwie. Ogromny plus, naprawdę. Jak taka laleczka. Jak taka laleczka. Włoski będę miała. Akurat mamy dzisiaj wyjście do rodzinki. To będę miała piękne włoski pokręcone. I włosy mamy już zakręcone. E, powiem Wam, że kręcenie tych włosów nie zajęło mi nawet dziesięć minut. No może dziesięć minut z tą moją e, nieudolnością, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień. Tak jak Wam powiedziałam, dla mnie to taki pierwszy raz kręcenia tych włosów e, tą lokówką, ponieważ e, kręciłam e, tą lokówką włosy jakieś trzy cztery miesiące temu, jak ją tylko kupiłam. Dzisiaj to był taki test i przyzwyczajenie się od początku, jak te włosy w tą lokówkę wkładać, bo tak jak Wam powiedziałam, sama lokówka działa bardzo szybko, bardzo szybko się nagrzewa, bardzo szybko nam te włosy kręci. Ja ustawiłam kręcenie włosów na osiem sekund, żeby te włosy jak najmniej zniszczyć i najmniej, żeby, i najkrócej, żeby w tej lokówce one spędziły czasu.
Ja mam też włosy dosyć cienkie, dlatego te osiem sekund mi jak najbardziej wystarcza, ale pewnie jak ktoś ma włosy grube, to musi ustawić na dwanaście sekund. Ja, jeśli chodzi o tą lokówkę, jestem bardzo zadowolona. Zobaczcie z bliska, jak te moje włosy wyglądają. Pokażę Wam teraz z tyłu. Mam nadzieję, że każde pasmo złapałam i że każde pasmo się ładnie skręciło, bo powiem szczerze, że to nie jest proste, jeśli chodzi o tył głowy, sobie skręcić włosy i żeby każde pasmo złapać, bo tak jak Wam mówiłam, troszkę ciężko jest trafić między tą obudowę a tą spiralkę, ale kwestia przyzwyczajenia, jeśli ktoś używa lokówki dosyć często, to naprawdę dojdzie do takiej wprawy, że będzie to robił mega, mega szybko. Ja tych włosów nie wiadomo ile nie mam, dlatego poszło mi naprawdę całkiem szybko. Jak na laika, jak na osobę, która nie używa takich sprzętów, wydaje mi się, że bardzo szybko mi poszło. I zobaczcie, w takie dziesięć minut mamy fryzurę mega, po prostu makijaż, sukienka i jesteśmy odszykowani, jak od fryzjera bym powiedziała, naprawdę fajna fryzura, no mnie się bardzo podoba. Na wakacje, do letniej sukienki, po prostu coś wspaniałego. Nawet jeśli idziemy na jakieś wesele, możemy sobie szybko zrobić loki. Naprawdę, naprawdę fajne. Nawet do pracy te dziesięć minut układania fryzury to nie jest dużo, żeby się wyszykować rano. A więc ja mega polecam tą lokówkę. Jestem z niej bardzo zadowolona. Tak jak powiedziałam już wcześniej, ja nie jestem zwolenniczką kręcenia włosów, nie lubię tego robić, ja jestem leniwa, jeśli chodzi o e, układanie włosów, lubię po prostu je wysuszyć moją ulubioną szczotko-suszarką, która po prostu i suszy, i modeluje e, za jednym e, razem. E, I naprawdę jestem, jeśli chodzi o takie rzeczy, leniem, ale naprawdę zrobiłam to mega szybko i y, zobaczcie, w dziesięć minut y, mamy pokręcone włosy. Zawsze tak trochę inaczej, jak mamy zmienioną tą fryzurę, wyglądamy, a więc fajnie. Dziś jest niedziela, a majstrowa elegancka, wyfalowana. <laughs> No, ja jestem zachwycona. Mam nadzieję, kochani, że ten filmik Wam się podobał. Zapraszam Was do oglądania moich kolejnych odcinków. Nie przedłużając, do następnego. Cześć!